Poranek to święty czas, kiedy umysł jest jeszcze wolny od zgiełku dnia codziennego. To właśnie w tych pierwszych chwilach po przebudzeniu świadomość jest najbardziej plastyczna i otwarta na nowe wzorce. Jeśli pierwszym odruchem jest sięgnięcie po telefon, przeskakuje się od razu w wir cudzych myśli, problemów i oczekiwań. Zamiast tego można zatrzymać się na chwilę, zamknąć oczy i skierować uwagę na własny oddech. Wdech przez nos, spokojny, głęboki i powolny wydech przez usta. Powtórzenie tego kilka razy sprawia, że całe ciało zaczyna się rozluźniać. Powietrze wpływa do płuc, a wraz z nim wchodzi życie, energia, nowa możliwość. Taka chwila obecności pozwala zatrzymać automatyczne reakcje i wprowadzić się w stan wewnętrznej ciszy. Warto zauważyć, jak umysł w tej krótkiej przestrzeni między snami a jawą próbuje od razu sięgnąć po zewnętrzne bodźce. Ale to właśnie ten moment jest kluczem. Tu można zdecydować, że dzień nie zacznie się od reakcji na świat, tylko od świadomego ustawienia swojego pola energii. Kilka świadomych oddechów daje przestrzeń na wyciszenie chaosu, zanim jeszcze zdąży się pojawić. To jest pierwszy krok do tego, by przestać być niewolnikiem okoliczności i stać się kreatorem własnej rzeczywistości. Zanim stopy dotkną podłogi, zanim świat zdąży upomnieć się o uwagę, jest ta krótka chwila, w której można dokonać wyboru. To moment, w którym decydujesz, jaka jakość energii popłynie przez każdą czynność tego dnia. Zamiast od razu analizować listy zadań, wystarczy zamknąć oczy i zadać sobie proste pytanie. Jaką energię chcę dziś ucieleśniać? Czy ma to być spokój, który niczym kotwica utrzymuje cię w centrum? A może radość, która rozświetla każdą przestrzeń, w której się pojawisz? Albo odwaga, która pozwoli wyjść poza stare schematy. Wyobraź sobie przez chwilę, jak to jest być tym stanem, jak oddychasz, jak się poruszasz, jak reagujesz na ludzi i wydarzenia. Ten krótki moment wyobrażenia nie jest tylko mentalnym ćwiczeniem. To sygnał wysyłany do całego ciała i pola energetycznego. Gdy poczujesz w sercu tę jakość, to tak jakbyś ustawił wewnętrzny kompas na wybrany kierunek. A potem, kiedy nadejdą wyzwania i pokusy, by wrócić do starych reakcji, to przypomnienie pomoże ci wrócić do świadomego wyboru. To nie chodzi o to, by kontrolować każdy aspekt dnia, ale by ustawić energię, która będzie filtrem dla wszystkich doświadczeń. W ten sposób stajesz się nie tylko obserwatorem, ale i twórcą tego, co wydarza się w twojej rzeczywistości.
Kiedy stoisz boso na podłodze, czujesz kontakt z ziemią, który przypomina o tym, że ciało jest tu, a umysł może na chwilę przestać błądzić w przyszłości lub przeszłości. To doskonały moment, aby uważnie przeskanować całe ciało. Zamknij oczy i skieruj uwagę na stopy. Poczuj, jak ciężar ciała rozkłada się na podłożu. Powoli przenieś uwagę w górę, przez łydki, uda, miednicę, brzuch, klatkę piersiową, aż po kark i głowę. Zauważ, gdzie pojawiają się napięcia, gdzie energia płynie swobodnie, a gdzie wydaje się zatrzymana. Nie oceniaj tego, co odkrywasz. Po prostu obserwuj, jakbyś spotykał swoje ciało po raz pierwszy tego dnia. Ta prosta praktyka nie tylko rozluźnia, ale również przywraca świadomość obecności w chwili bieżącej. Z każdym wdechem możesz wysyłać sygnał rozluźnienia do miejsc, które czują się spięte. Z każdym wydechem wyobrażaj sobie, że uwalniasz z ciała resztki ciężkich emocji i napięć z poprzedniego dnia. To działanie pozwala rozpocząć dzień z czystą kartą, w stanie, który nie jest odruchowy, lecz w pełni świadomy. Takie uważne zeskanowanie ciała to mały rytuał, który sprawia, że zamiast wchodzić w dzień na autopilocie, wybierasz bycie świadomym każdego kroku. Usiądź spokojnie lub zostań w pozycji stojącej z zamkniętymi oczami i skieruj uwagę do wewnątrz. Pozwól sobie na kilka głębokich wdechów i wydechów, aż poczujesz, że umysł się wycisza. Teraz powoli zacznij wymieniać w myślach albo na głos trzy rzeczy, za które możesz być wdzięczny w tej chwili. To mogą być małe, codzienne elementy. Ciepło miękkiego łóżka, zapach świeżego powietrza, śpiew ptaków za oknem, czy fakt, że możesz wziąć kolejny świadomy oddech. Pozwól, by ta wdzięczność nie była suchym słowem. Poczuj ją całym sercem. Skieruj uwagę do klatki piersiowej i wyobraź sobie, że z tego miejsca promieniuje ciepłe światło. To światło staje się coraz bardziej intensywne z każdym momentem, kiedy wchodzisz w stan prawdziwej wdzięczności. Wdzięczność działa jak potężny sygnał wysyłany do pola energii wokół ciebie. Jest jak informacja, że już jesteś w posiadaniu wszystkiego, czego pragniesz, że obfitość już istnieje. Taki stan emocjonalny tworzy przestrzeń dla nowych doświadczeń, które mogą pojawić się w życiu. Pozostań w tej energii przez kilka minut i obserwuj, jak zmienia się twoje nastawienie. Zamiast zaczynać dzień od myśli o tym, czego ci brakuje, wnosisz do poranka uczucie pełni i harmonii. To moment, w którym świadomość otwiera drzwi dla nowych możliwości.
Znajdź spokojne miejsce, usiądź wygodnie i zamknij oczy. Skieruj uwagę do wnętrza i pozwól sobie na kilka głębokich oddechów, aż poczujesz, że ciało się rozluźnia, a myśli zwalniają tempo. Teraz wyobraź sobie koniec tego dnia. Moment, gdy wieczorem kładziesz się do łóżka z poczuciem pełnego spełnienia. Zobacz w wyobraźni, jak wyglądał ten idealny dzień. Jakie sytuacje wydarzyły się od rana do wieczora. Jak przebiegały rozmowy, praca, spotkania, czas dla siebie. Nie analizuj szczegółów, lecz poczuj emocje, które temu towarzyszyły. Czy była to radość, lekkość, spokój, a może ekscytacja? Zatrzymaj się na tych odczuciach i pozwól, aby rozlały się po całym ciele. Wyobraź sobie, że ta wymarzona wersja dnia już się wydarzyła. Poczuj wdzięczność tak, jakby było to rzeczywistością. To nie tylko mentalny obraz, to sygnał do pola energii, że jesteś gotowy rezonować z tym, czego pragniesz. W tym stanie twoja podświadomość zaczyna tworzyć nowe połączenia i kierować cię do działań, które zbliżają cię do tej wizji. Zostań w tym doświadczeniu przez kilka chwil. Pozwól, by wibracja tych emocji stała się twoim nowym punktem wyjścia na resztę dnia. Kiedy otworzysz oczy, będziesz mieć w sobie inne nastawienie, bardziej świadome, bardziej ukierunkowane, pełne mocy do kreowania tego, co naprawdę chcesz przeżyć. Kiedy już poczujesz spokój wewnętrzny, czas obudzić ciało i wprawić energię w delikatny ruch. Stań stabilnie na podłodze, weź kilka głębokich wdechów i pozwól, aby każdy wydech rozluźniał napięcia. Powoli unieś ramiona w górę, rozciągając się tak, jakbyś chciał dotknąć sufitu. Poczuj, jak całe ciało wydłuża się i otwiera na nowy dzień. Następnie wykonaj kilka spokojnych skłonów w przód, nie szarpiąc mięśni, tylko poddając się grawitacji. Poczuj, jak kręgosłup się rozluźnia, a krew zaczyna płynąć swobodniej. Zrób krążenia ramion, najpierw do przodu, później do tyłu, pozwalając, aby wraz z ruchem uwolniły się resztki zastoju energii z nocy. Te proste gesty mają moc większą, niż się wydaje. Każdy ruch aktywuje pole elektromagnetyczne serca i mózgu, synchronizując je ze sobą. W tym stanie ciało i umysł zaczynają działać jak spójny system, gotowy przyjąć to, co przyniesie dzień. Zauważ, jak zmienia się twój stan, od lekkiej senności do delikatnego przepływu energii w całym ciele. To nie musi być intensywny trening. Wystarczy kilka minut świadomego poruszania się, aby poczuć, że jesteś obecny, uziemiony i gotowy na świadome kreowanie rzeczywistości.
To, co przyciągasz do swojego życia, zaczyna się od Twojej energii i intencji. Podziel się w komentarzu, jak Ty zaczynasz dzień, by świadomie tworzyć swoją rzeczywistość. Twoje doświadczenia mogą zainspirować innych do przemiany. Jeśli te treści pomogły Ci spojrzeć głębiej, zasubskrybuj, by razem odkrywać moc umysłu i serca. Każdy film to kolejny krok do życia w zgodzie z polem kwantowym.